Cześć, witam Was. Znajdujemy się dzisiaj na długo wyczekiwanej inwestycji przez mieszkańców. Mowa dzisiaj będzie o remoncie estakady w ciągu Alei Jana Pawła drugiego. Na początku, zanim przejdziemy do y, remontu estakady, mm, krótka historia tej estakady. W miejscu dzisiejszej estakady znajdował się kiedyś przejazd kolejowy. Droga do tego przejazdu kolejowego była tam, gdzie jest nitka, która, czy którą odbywa się teraz ruch w obydwie strony. Estakada została zbudowana w latach dziewięćdziesiątych. Niestety w trakcie budowy y, były problemy finansowe y, na dokończenie budowy tej estakady i najpierw została zbudowana nitka, która jest obecnie remontowana, natomiast na początku lat dwutysięcznych, jeśli się nie mylę, została zbudowana druga nitka, gdyż w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych znalazły się pieniądze na budowę drugiej nitki. W opisie y, umieszczam link y, do strony, gdzie jest film z budowy tej estakady. Estakada y, jest w ciągu drogi krajowej numer trzy, jak wspomniałem, y, i po trzydziestu latach czas na remont. Już jakiś czas temu y, było głośno na portalach y, jeleniogórskich o tym, że z jednej nitki y, spadają kawałki betonu. A kiedy będzie remont drugiej nitki? Remont drugiej nitki będzie prawdopodobnie w przyszłym roku. Jak widzimy, barierki, które były przy chodnikach, zostały już zdjęte. Nie bez powodu znajdujemy się teraz pod estakadą, gdyż Tyle właśnie zostało z przejazdu kolejowego. Czy właściwie po przejeździe kolejowym została tylko droga dojazdowa do przejazdu. Czy właściwie powinienem powiedzieć, ślady zostały po drodze, która przechodziła przez tory. W niektórych miejscach jeszcze zachowa, zachowały się znaki poziome. Głównie jest to y, ciągła przerywana. Tutaj oczywiście y, zarośnięty chodnik. Tutaj był chodnik. No niestety y, alkohol był smaczny, ale śmieci już zabrać się nie umiało. Ruch odbywa się nad moją głową. Oto właśnie nitką, pod którą, yy, czy właściwie spod której teraz wychodzę. Niestety nie widać stąd, czy przejeżdża samochód. Pozdrawiam i cześć.